Dzień dobry, witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania i witam wszystkie zodiakalne wagi. Kochani, zapraszam do czytania na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zobaczymy sobie, co tutaj będzie się wydarzać dla, dla zodiakalnej wagi. Ale kochani, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Nie ma takiej e, możliwości. E, zrobimy sobie to na lipiec troszeczkę inaczej niż jak ja lubię w krzyżu celtyckim, ale poprzez trzy karty na sferę zawodową, trzy karty na dom, co przy domu i trzy karty na miłość i tutaj boskim tarotem ostrzeżenia, na co zwrócić uwagę, czy, czy jakieś zagrożenia. Zobaczymy, jakie się karty pokażą. Oczywiście też jedno przesłanie z magicznych syren i delfinów i też jak zaopiekować się tutaj sobą na ten czas lipca, jak podejść z miłością do siebie. Z przełożenia też zobaczymy sobie, jaka będzie tutaj aura, co tutaj tarot będzie chciał też podpowiedzieć. Zobaczymy, jakie będą tutaj dla Was ważne, ważne tematy. Zatem zodiakalna waga, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zodiakalna waga, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karta cesarza, czwórka denarów i królowa kielichów. Być może hmm, chcecie nawiązać, kochani, jakieś, jakieś porozumienie z kimś, być może z waszym, z waszym partnerem, może tutaj, ale nie wiem, czy jedna strona jest zamknięta, czy oboje jesteście zamknięci, ale tak jakby pokazuje się tutaj para, energia męska, energia żeńska, no i piątka mieczy, pod spodem, pod spodem walka, tajemnica, księżyc i po prostu czujecie się już no, zmęczeni, powiedziałabym, w pewnych, w pewnych kwestiach. To tutaj tarot chce zwrócić uwagę, co się dzieje. Łzy, kochani, przez cesarza. Jeżeli nie są to sprawy zawodowe, urzędowe, to być może tutaj partnerskie. Ale wy, no nie mogę powiedzieć, że wy oglądający, bo ta energia, bo to jest czytanie kolektywne, jedna strona tak jakby daje od siebie więcej, ma więcej tej empatii, zrozumienia, miłości. Także zobaczmy. Trzy karty poprosimy dla zodiakalnej wagi na sferę zawodową. Karta wieży, kochani, rycerz buław i szóstka, szóstka denarów. Tutaj u Was, kochani, coś się, coś się zmienia. Może poszukujecie pracy, może tutaj coś Was bardzo denerwuje w tej, w tej pracy. Są jakieś pewne utrudnienia, nie ma tutaj równowagi w braniu, dawaniu. Może Wy za bardzo, za bardzo jesteście zaangażowani w coś, w jakieś, w jakieś projekty, ale nie ma tutaj jak gdyby adekwatnego wynagrodzenia. Powiedziałabym, że jest więcej strat niż, niż zysków. Tutaj tak te finanse, ta sfera zawodowa tak się tutaj kształtuje dla zodiakalnej wagi na czas, na czas lipca. Może też tak być, że niektóre zodiakalne wagi mogą się po prostu przeprowadzać, jakby zmieniać nie to, że stanowisko pracy, ale miejsce, miejsce pracy, tam do którego już żeście się przyzwyczaili i po prostu następują pewne, pewne zmiany, czy to budynku, przeniesienie się zupełnie na, na inny, inny adres waszej, waszej pracy, o, powiem coś, coś takiego, bo może po prostu czy rozpoczynają się jakieś remonty, czy jakieś coś, ale zupełnie inne, inne miejsce waszej, waszej pracy. Może być nerwowo, może się wiele dziać przy waszej pracy, w waszej pracy, ale powiedziałabym, że w lipcu, no niestety te, te finanse też mogą być takie, że one troszeczkę nie, nie to, co byście sobie życzyli. O, powiem, powiem w ten, w ten sposób. Będą jakieś straty. Uważajcie, bo no, tutaj trzeba będzie, trzeba będzie zwrócić, zwrócić uwagę, żeby coś takiego się nie wydarzyło, że poniesiecie jakieś, jakieś straty. Zobaczmy, co przy domu, co na dom dla zodiakalnej wagi. Dziewiątka kielichów, karta kapłana i as denarów. Hmm. No, powiedziałabym, że tutaj dość, dość stabilnie jakieś nowe projekty, jakieś nowe początki, być może ta sfera zawodowa, czy to wasza, czy waszego partnera, może mieć też wpływ na to, co będzie się działo w domu, prawda? Tutaj też powiedziałabym, ten as, as denarów, no, jest to planowanie, jest to jak gdyby mm, pewien jak gdyby zalążek czegoś, zasianie ziarna w czymś, żeby móc spełnić swoje życzenia, swoje marzenia. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o waszego partnera czy, czy partnerkę, to zdecydowanie tutaj będzie zainteresowany, będzie zajęty jak gdyby tworzeniem czegoś nowego, wchodzenie jak gdyby w jakieś nowe, nowe początki tutaj. Tak mi się tutaj coś pokazuje. Może dla jednych, bo pamiętajmy, że to jest czytanie, to jest czytanie ogólne i tu historii może być no masę. Ja mówię w pierwszej kolejności, co czuję intuicyjnie, jak, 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 jak widzę. Może, kochani, czy zakup jakiejś działki, jakiejś nieruchomości, ale dociągnę sobie jeszcze jedną, jedną kartę. Dziesiątka kielichów, czyli z dziewiątki kielichów na dziesiątkę, czyli spełnienie swoich oczekiwań. Powiedziałabym, że w domu źle się nie dzieje, pomimo tam przełożenia z tych z, z kart, że coś, coś złego może się wydarzyć, to tak tutaj przy, przy waszym domu na czas lipca możecie być, możecie być spokojni. Natomiast tutaj w sferze zawodowej coś, coś z pracą może nie pójść po myśli waszego partnera, czy po waszej myśli. Co z miłością? Król kielichów Siódemka denarów i karta diabła. No, powiedziałabym, że tutaj jakieś uzależnienia, jakieś ciągotki w stronę, w stronę mężczyzny, który jest, powiedziałabym, no stabilny, taki stateczny, ale nie jest wylewny emocjonalnie. Jest taki, powiedziałabym, troszeczkę może zachowawczy. On skrywa tutaj swoje uczucia, swoje emocje. I ta siódemka denarów pokazuje też, że tak jakbyście oczekiwali na coś, czekali, w, że tutaj jest zalecana, zalecana cierpliwość, jeśli chodzi o tą sferę uczuciową, no ale ten, ten diabeł, on się tutaj pokazuje taki, że och, tu aż się, aż się pali tutaj pewne jakieś, jakieś namiętności, jakieś obsesyjne myśli, ale zobaczmy jeszcze jedną kartę. No kochani, karta cesarza. Hmm. Jeżeli e, nie jest to wasza energia, waszego partnera, to tutaj powiedziałabym, że w tych, w tej, w tej miłości może być jakaś rywalizacja. Pokazały się, no, pokazała się energia, energia męska, ale też energia stałego partnera, męża, prawda? Cesarz to jest stały, ale jest to też taki bezwzględny, taki i przy nim, przy nim jest ten, ten diabeł, prawda? Czyli tutaj powiedziałabym, że w miłości, w tych uczuciach dla zodiakalnej wagi raczej nie są korzystne mm, układy na ten, na ten lipiec, że tutaj coś może się wiele, coś może się wiele wydarzyć. Tutaj będziecie coś oczekiwać, a jednak zalecana będzie niestety cierpliwość. Kochani, no właśnie, tło czytania. Dwójka mieczy, pewne tajemnice, as kielichów, nowe uczucie, paź denarów, ósemka buław, jakieś wiadomości, jakieś informacje, chcecie osiągnąć jakiś sukces, jakieś, jakieś zadowolenie, jakiś punkt zwrotny, żeby nastąpił. Jest jakiś problem, bo jest karta sądu ostatecznego. Tutaj trzeba będzie rozwiązać jakiś problem, bo zapewne przy tej dwójce mieczy, czyli jakieś blokady, jakieś obawy, jakiś impas, to tutaj się pokazuje i to może być właśnie w rodzinie, przy rodzinie, Kochani, może też czy przy pracy też już tutaj pokazują się kłopoty. Karta świata, nerwowe, nerwowe sytuacje, chęć jak gdyby dojścia do sedna sprawy, zakończenie pewnego etapu i rozpoczęcie, ogarnięcia tego, tego wszystkiego. No i królowa kielichów pokazuje się i król denarów. Jeżeli nie są to tutaj te relacje zawodowe, prawda, to tutaj coś się dzieje na tej płaszczyźnie, to może właśnie w związkach małżeńskich, tych, tych prywatnych, tych intymnych coś może się wydarzyć. Dużo, dużo nieciekawych emocji. Powiedziałabym, że pod powierzchnią aż się będzie gotowało. I siódemka kielichów, możecie być rozkojarzeni i tacy w tym asie mieczy waleczni będziecie chcieli, może rozpętacie o coś burzę, bo będziecie chcieli tutaj dociec prawdy, szczerości, prawda? Pokazuje się też jeszcze król mieczy i pokazuje się jeszcze księżniczka kielichów. Mogą też być tutaj zaangażowane wasze dzieci, może chodzić o dzieci. I powiedziałabym też tutaj chęć jak gdyby uzyskania jasności, może w sferze, w sferze materialnej, w sferze, w sferze finansów, coś takiego się tutaj pokazuje. W tle jest karta sprawiedliwości, czyli w jakiejś kwestii będziecie się, kochani, domagać, domagać sprawiedliwości. Diabeł, jeżeli się już pokazuje tutaj w rozkładzie, w tych uczuciach, w emocjach, no to powiedziałabym, że nie jest, nie jest za, za ciekawie, bo jeżeli ten diabeł byłby tutaj na pracę, na sferę zawodową, no to chęć ogarnięcia po prostu tej sfery zawodowej, czyli takich tych dobrych pieniędzy, pomimo, pomimo że, że tam coś by się działo z tą przy tej wieży niekorzystnego, to, to tutaj tak, ale w uczuciach, w emocjach uważajcie, bo coś, coś może być, coś może być na rzeczy, może jesteście skupieni na czymś, na, na kimś obsesyjnie. Może gdzieś jesteście tutaj zblokowani w czymś, wiecie, jak sprawy się mają w danych kwestiach, ale nie umiecie podjąć decyzji. Zobaczmy zatem tutaj, co idzie z zewnątrz, jakie ostrzeżenia.
No i kochani, to co tutaj w tle było, piątka mieczy pokazała się, czyli walka, trójka kielichów i kochani as kielichów. Tu się pojawia i królowa mieczy. Wydaje mi się, że będziecie dociekać, że będziecie dociekać. Być może tutaj, jeżeli nie wy coś macie tam na sumieniu, prawda, zdrady, jakieś oszukiwanie partnera, to po prostu wydaje mi się, że waszego partnera chcecie, chcecie sprawdzić, chcecie tutaj przeanalizować wszystko, bo, bo macie już serdecznie, serdecznie dosyć, prawda. No tutaj się pokazuje jak gdyby stan zagrożenia, jakieś nowe uczucie. Tutaj z zewnątrz przychodzi as kielichów, trójka kielichów, czyli przyjemności. Tutaj, tutaj takie jakieś sytuacje w tej piątce mieczy, zazdrość, zdrady i taka bezwzględność. No królowa mieczy jest też rozliczającą, tutaj też jest bezwzględną, jeśli chodzi o energię. Czyli takie klimaty na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla zodiakalnej wagi. Zobaczmy jeszcze, jaki będzie tutaj przekaz od magicznych syren, delfinów. Jaki przekaz dla wagi? Przyjaźń. Umów się na dzień zabawy z jednym lub kilkoma przyjaciółmi. Hmm. To, co idzie z otoczenia, trójka kielichów, może też jest, jest Ci potrzebny luz, może wyjście właśnie do, do ludzi, z ludźmi, z którymi się dobrze czujesz, nie tylko się spinać, nie tylko tutaj angażować się jak gdyby w sprawy, gdzie chcesz tam coś wyniuchać, coś, coś zobaczyć, coś usłyszeć, dociec, dociec prawdy, ale wydaje mi się, że, że chodzi też tutaj o tą, o tą przyjaźń, prawda, żeby, żeby poczuć ten, ten luz na czas lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. I kochani, jeszcze jak zatroszczyć się tutaj o siebie z miłością dla zodiakalnej wagi. O co tutaj chodzi, jaki będzie przekaz. Popatrzmy. Taniec, kochani, taniec dla Was. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Nie zamykaj się przed, przed innymi. Podziel się, podziel się tym, co, Jakie, jakie talenty, jakie dary masz, masz w sobie. Droga zodiakalna Wago. Kochani, to tyle. Dziękuję pięknie. Jeżeli spodobało Wam się to czytanie, to pozostawcie komentarz, serduszko, kwiatuszek, dajcie łapkę w górę i zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, kolektywne. Wybierz tyle, ile tutaj e, no, po prostu pasuje do Ciebie w tym, w tym czytaniu. Także dziękuję jeszcze raz pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.